Dzień dobry Państwu, Tomasz Rowiński. Dzisiaj w Teraz i Zawsze razem z Pawłem Milcarkiem porozmawiamy o tym, czego uczy nas ostatnia debata o in vitro. Zapraszam. Pawle, przez Polskę i przez Sejm, przez media może przetoczyła się taka debata kolejna w sprawie in vitro. Była naprawdę w Sejmie, można powiedzieć, że gorąca, tak? Dużo emocji też takich było i politycy wypowiadali się no, w duchu takim niemalże religijnych doświadczeń, jakiejś ekstazy, że oto jak rewolucja, tak? Czy rekonkwista się dokonuje, że jakaś taka zmiana zasadnicza.
Mhm.
Wręcz bodajże Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że in vitro to jest dar od Boga. Czyli dziękuję Bogu za tą technologię, tak?
Mhm. Mhm.
No więc niesamowity rodzaj takiej wzniosłości. No ale my tu byśmy chcieli trochę porozmawiać, jakby sprowadzić to w sumie na ziemię i porozmawiać o argumentach, tak? Nie tylko o emocjach, bo cała ta debata została sprowadzona no rzeczywiście do jakichś bolesnych emocji ludzi, którzy nie mają dzieci i widzą też w tej technologii jakąś dla siebie nadzieję. No ale musimy zostać przy tego rodzaju faktach też etycznych, no, które nam mówią, że to nie jest tak proste, jakby się wydawało i że taka jeszcze można powiedzieć, taka technologia finansowana, fundowana z podatków nas wszystkich, bo tego dotyczyła ostatecznie ta ustawa, którą przegłosowano, czyli że będzie to znowu technologia dostępna w sposób masowy, tak? Tysiące, refundowana, tysiące zabiegów, tak?
Refundowana.
Możemy się spodziewać, czy nawet dziesiątki tysięcy zabiegów.
Mhm.
No, ale my jednak jakoś stoimy na tym stanowisku, że to nie jest godziwa metoda co do swoich zasad i to jakby nie dotyka uczuć ludzi, którzy dzieci pragną, no ale też trzeba brać pod uwagę jakieś inne zasady w życiu społecznym, etycznym niż tylko pragnienia. Co byś tutaj wskazał na zasadniczy taki argument, no przeciwko takiemu upowszechnianiu, może tak to nazwijmy, metody in vitro?
No wiesz, powiedziałeś, że ta debata, pewnie myśląc głównie o sejmowej, ta debata była jakaś bogata, czy w sensie intensywna, tak, gorąca, ale ona rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, była bardziej emocjonalnie gorąca i politycznie gorąca, a właściwie występował tam wyraźny deficyt argumentacji rzeczowych i moralnych.
Mm. Mhm. Mhm.
Właściwie, co muszę ze zdziwieniem <laughs> powiedzieć, to chyba jedynie w wystąpieniu posła Brauna, tak, który nie jest takim bohaterem mojej powieści, ale tutaj było to najbardziej, ono było dotkliwe oczywiście także retorycznie, ale najbardziej rzeczowe moralnie.
Retorycznie, tak? Ja bym zwrócił twoją uwagę, że praktycznie ta cała argumentacja została pominięta w komentariacie tak zwanym, że skupiono się tylko, że odwołał się tam do III Rzeszy, prawda, i tak.
Tak, bo tak. No, do Auschwitz, tak, to wyłącznie to. No bo to odpowiada tym, którzy całą sprawę forsują, bo cała dyskusja moralna jest tutaj zupełnie na drugim planie.
Mhm.
To powinno być dla ludzi, którzy na przykład jakoś są przekonani do pozytywnych skutków in vitro, to powinno, jak sądzę, być niepokojące, że cała debata ma charakter bardziej polityczno-emocjonalny niż moralny. Bo jeszcze coś innego, gdy na tym polu moralnym ludzie mają przekonanie, że wyargumentowali dobro moralne wyższe na przykład, prawda? Ale tutaj tego nie ma. To jest moment, jakbyśmy dyskutowali wyłącznie językiem komedii romantycznych, tak? Czyli takich przepychanek emocjonalnych, kto bardziej płacze, kto bardziej czuje się pokrzywdzony, prawda? Trochę na tej zasadzie. I ten ton był również w debacie sejmowej, te kolejne ogłoszenia jakby się właśnie pseudoreligijnej takiej ekstazy, prawda? Jakby wkraczano do jakiejś świątyni i ją oczyszczano ze splugawienia.
Mhm, tak, tak.
No ale dobrze.
Ale wiesz, jednocześnie jest tak, że w całej tej właśnie liberalnej debacie pomija się tych, którzy nie mogą płakać do kamery, tak? A przecież to o to chodzi w całym tym problemie, że mamy dzieci, tak?
Mhm.
Które są na bardzo wczesnym etapie rozwoju, ale są przedmiotem jakichś zabiegów.
Tak.
No.
Nasz problem, tak, z metodą in vitro sprowadza się generalnie do dwóch punktów, o których trzeba pamiętać i o które trzeba pytać. Pierwszy to jest jednak lekceważone najwyraźniej przez rzeczników tej zmiany dobro, no, jakby to nie, jakby nie mówić, no po prostu ludzi w stadium płodowym, tym bardzo wczesnych, w związku z tym łatwo pomijalnych, lekceważonych, tak, w stadium płodowym, bardzo wczesnym, zarodkowym, ale przecież to jest dokładnie to, co widzimy i czego nie da się usunąć.
Mhm.
To spośród tych nieznacznych, tak, człowieczeństw, tak, Wydobywa się to jedno, które następnie za chwilę okazuje się ukochanym dzieckiem. No ale jednak to nie chodzi o plantację dzieci, prawda? Jedno z okazuje się dojrzałym owocem, a resztę wrzucamy do innego woreczka, bośmy go albo nie wybrali, albo okazało się, że nie ma sensu rozwijać
Mhm.
jego organizmu. Musimy pamiętać, bo dzisiaj już nie posługujemy się prymitywnym obrazem człowieczeństwa, że człowiekiem jest ten, kto zaczyna poruszać nogami albo widać go, że się szamocze, tylko po prostu zdajemy sobie sprawę z ciągłości genetycznej między tym najprostszym zarodkiem a człowiekiem, którego jako takim rozpoznajemy na ulicy, prawda? Jest ta ciągłość i tę ciągłość nauka dzisiaj nam opisuje, nie tylko w kategoriach metafizycznych, tak jak kiedyś filozofia, ale w kategoriach także pewnych danych biologicznych. I teraz, jeśli ktoś metodycznie to lekceważy, no to po prostu i siebie, i lekarzy skazuje na, jakby to nie nazwać, no zwyczajnie procedurę selekcji. Na to zwracano uwagę w bolesnym, retorycznym tonie, że selekcjonuje się życie.
No jednak jest to taka procedura jednak eugeniczna też, tak? To słowo dobrze oddziaływuje też, bo ono daje nam jednak wyobrażenie, że nasza ustawa, bo może to zreferujmy, pozwala na to, poza pewnymi wyjątkami, żeby w procedurze in vitro doszło do zapłodnienia, do stworzenia 6 osób de facto.
Tak. Mhm. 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 Tak.
I z tych 6 osób lekarze, jak tacy demiurgowie, wybierają tę jednak, która im się wydaje, że będzie najbardziej trwała, najlepiej przyjmie się w ciele kobiety, tak, do dalszego rozwoju, czy ma jakieś najlepsze cechy.
Mhm.
Tymczasem powiem Ci, że dla mnie zaskoczeniem było, że czytałem takie, wiesz, ironiczne wypowiedzi, że katolicy przejmują się prymitywnym embrionem. Znaczy to takie sformułowanie z XIX-wiecznej, niemalże przednaukowej jeszcze fazy poznania biologicznego, kiedy wydawało się, że po prostu taki embrion to niespecyficzna żelka plazmatyczna, jak mówił Darwin zresztą.
Tak, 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 tak. To nic, oczywiście. Tak, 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 tak.
I że w ogóle ten rodzaj języka, czy to, jestem bardzo ciekaw, jak sądzisz, czy to wynika z zapóźnienia, które następuje w jakimś takim procesie przyjmowania wiedzy naukowej, czy jednak naprawdę jest to odmowa przyjęcia wiedzy, to znaczy, że jednak ten rodzaj atrakcyjności liberalnego modelu, takiego hedonistycznego, można powiedzieć, modelu społeczeństwa bierze górę nad tym, co jednak uderza nas dosyć mocną oczywistością moralną.
To jest to, moim zdaniem to jest to drugie, ten regres, odmowa, zakaz posługiwania się sobie wiedzą
Tak.
Tak.
W tych przestrzeniach, w których już obowiązuje nas pewna dyrektywa polityczna, czyli wyobrażenie, my zrobimy teraz ludziom dobrze, to jest nasze szlachetne działanie, to na tym polega szczęście człowieka i o niczym innym nie będziemy się zastanawiali.
Mhm.
To jest, wiesz, porównywalne, no nie będę się posługiwał retoryką, która już została użyta, ale to jest porównywalne do, wiesz, wyobrażenia o tym, że ze względu na szczęście przyszłych pokoleń, też mieliśmy taką ideologię, można zamknąć oczy na jakieś tam ostatecznie nieznaczne cierpienie tych, którzy muszą zostać przez parowóz historii rozjechani. No, po prostu wielokrotnie ludzie okazują się ślepi na życie konkretów, tak, tych ludzkich, jeśli mają jakąś wielką misję. I mi się wydaje, że to tutaj jest widoczne. Ten regres, wiesz, taki prymitywizujący regres przeciw wiedzy, przeciw temu, co wiemy na temat także życia płodowego człowieka, no następuje, ma czasami przejawy zgoła, no, powiedzieć, tak prymitywne, że wydaje się karykaturalne. Tak? Politycy w mediach mówią, że przeciwnikom metody in vitro chodzi o ochronę plemników, tak? Na przykład.
Tak, tak, tak.
To już jest ten poziom zafałszowania, ale zafałszowania, które no, moim zdaniem w żadnym razie nie może wynikać już z braku wiedzy, tak? Tylko z braku wiedzy, takiej ignorancji człowieka, który się pewnych rzeczy nie nauczył. To wynika po prostu z chęci takiego ośmieszenia, tak, argumentu przeciwnego, żeby wszyscy uważali, że są bohaterami walki z obskurantyzmem, prawda?
No tak, tak naprawdę przysłaniają rzeczywiste problemy w ten sposób.
Tak. Oczywiście, że mówimy teraz o tym jednym i najważniejszym wątku argumentacji, bo to jest rzeczywiście ta kwestia, w której in vitro no po prostu jest, czy bywa słusznie porównywane do procedur aborcyjnych.
Mhm.
No bo co prawda efektem, tak, in vitro ma być życie, ale za to życie płaci się życiem innych. Tak?
Mhm.
Więc to jest moment prenatalnego zabójstwa, no jest tutaj wpisany. Być może trwale. Ja nie znam się na tym tak dobrze, żeby wyrokować, czy istnieją metody in vitro, które naprawdę, realnie, nie tylko na papierze, mogłyby być wolne od tej zasadniczej wady. Ale obok tego oczywiście istnieje już w innego rzędu, ale bardzo poważny moralny niepokój, który warto rejestrować. To jest pytanie o w ogóle kontekst zbyt daleko idącego manipulowania życiem na jego najwcześniejszym etapie. Jak mówię, to jest rzecz znajdująca się już na innym poziomie rozważania, niemniej nie jest to rzecz nieważna, bo zdajemy sobie sprawę, że w jakimś sensie wydobycie, odłączenie prokreacji ludzkiej od tego kontekstu miłości dwojga, jakiejś takiej, nazwijmy to, zwykłego, naturalnego kontekstu rozwoju płodowego, prawda?
Mhm.
To jest oczywiście rzecz, alternatywą jest wkroczenie techniki. Słusznie nam się odpowiada, że techniki medyczne mają bardzo dużo pozytywnych skutków, że na co dzień wszyscy korzystamy, że w wielu wypadkach to technika ratuje to, co jest w nas naturalne, więc że w tym wypadku to również jest tak, że technika może służyć temu, co naturalne. Niemniej znamy też kontekst, prawda, i nie możemy go lekceważyć, kontekst polegający na tym, że zaczyna się robić rynek tworzyw genetycznych, rynek już nie tworzyw genetycznych, ale po prostu płodów. Jest cała skomplikowana droga płodu do jego rodziców w postaci surogacji po drodze, prawda?
Mhm.
Jest cały kontekst, którego też nie można lekceważyć, takiego nie tylko sztucznego zapłodnienia, ale też i sztucznego rodzicielstwa, polegającego na tym, że takie dziecko ląduje w kontekście, nie wiem, jakichś związków, które nic z rodzicielstwem nie mają wspólnego, tak?
Tak.
Nie wiem, jakieś gejowskie związki. W Polsce to jest cały czas gdzieś poza naszym doświadczeniem, ale w świecie to jest już zwyczajny kontekst tych spraw, prawda?
Mhm.
Ktoś, kto nie może sobie, tak, dziecka urodzić, może sobie je zafundować, prawda? To
No, czyli można powiedzieć, że wiesz, że materiał genetyczny, tak to sobie nazwijmy, zaczyna krążyć jak towar po prostu i może trafić tutaj do jednej osoby albo do innej, jest traktowany jako neutralny, a w rzeczywistości nie jest moralnie neutralny, tak?
tak. Krążyć jak towar, o to właśnie chodzi. Tak, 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 tak.
I jakby to w ogóle w tej debacie naszej nie wybrzmiało.
Nam znika, jest pomijane jako niewygodny element. Oczywiście po drugiej stronie, bo nie jest tak, że nie widzimy rozmaitych argumentów. Po drugiej stronie jest ten właśnie nadmuchiwany, ale realny argument cierpienia ludzi, którzy o dzieci, o potomstwo się starają i jego nie mają, prawda?
Mhm. No i to hasło prawo do dziecka.
Właśnie. Politycy, którzy w parlamencie zachwalali tę zmianę prawną mówili jeden po drugim, posługiwali się pojęciem prawo do posiadania dziecka.
Do posiadania, tak.
Jest w tym jakiś element niepokojący, bo ta rewindykacja prawna właściwie w stosunku do kogo jest, bo prawo to jest możliwość roszczenia sobie jakiegoś dobra od kogoś.
Mhm.
Właściwie prawo do posiadania dziecka to jest roszczeniem wobec kogo? Politycy sugerowali, że jest roszczeniem wobec społeczeństwa. To społeczeństwo powinno zadbać o to, a więc na przykład instytucje publiczne, żeby ktoś, kto dziecka nie ma, a zgłasza się po dziecko, żeby to dziecko mógł odebrać, prawda?
Tak. Tak, bo w tym jest ten taki wątek potencjalności, bo wiele osób wcale nie chce mieć dziecka, ale chce mieć prawo do takiej dyspozycji, że gdzieś przychodzi do urzędu, do szpitala, do państwa i mówi, a teraz to bym chciał mieć i niech państwo mi spośród różnych uprawnień tej cywilizacji liberalnej, która nieustannie różne uprawnienia tworzy, jest też to prawo, że ja sobie wezmę to dziecko, tak?
No to tak. Ale może. A tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak mi się wydaje, że nie chcę tu nic wyrokować, ale biorąc pod uwagę tendencje demograficzne naszego kraju i jakby wyraźną niechęć do, tak naprawdę jednak potwierdzoną statystycznie, niechęć do posiadania dzieci, do rodzenia dzieci, to, że no jednak nie można sobie wyobrażać, że dzieci się nie rodzą dlatego, że jest to jakoś biologicznie, że jakby wszystkie te przypadki związane są z tym, że nagle małżeństwa stały się niepłodne.
Tak.
Są takie, ale to nie jest racja podstawowa. No to biorąc to pod uwagę, to oczywiście nie możemy się spodziewać, że nagle okaże się, jak czasami nam niektórzy politycy obiecywali, że to w ogóle jest przełom demograficzny.
Tak.
To znaczy jakby w momencie, w którym się otworzy szeroką możliwość używania tej praktyki in vitro, to od tego momentu nagle ludzie zaczną pragnąć albo zaczną realizować swoje głębokie pragnienie bycia rodzicami.
No nie.
Nie, no to jest oczywiście debata dotycząca, jeśli chodzi o jej rzecz, dotycząca pragnień stosunkowo nielicznych, ale zawsze konkretnych ludzkich przypadków. Natomiast o wiele ważniejszy jest kontekst, na który ty wskazałeś, to znaczy, że tworzy się konstrukcja hipotezy. Mogę, tak? Mogę. Nie, jakbym chciał, to mogę, ale niekoniecznie chcę, ale mogę.
Tak.
Otóż w ten sposób dokonujemy zmian, które, pamiętajmy, są ogromnie, już mówiliśmy o tym wcześniej, obarczone rozmaitymi ryzykami albo po prostu są wadami moralnymi.
Wiesz, no jeśli chodzi o tę demografię, to zupełnie niedawno, być może to przypadek, w The Economist taki większy raport został opublikowany.
Mhm.
No wiadomo, Kraje anglosaskie są zaawansowane takiej normalizacji, tak, tej procedury, więc się za bardzo nad kwestiami moralnymi nie zastanawiają, ale zastanawiają się nad skutecznością.
Mhm.
Tytuł tego raportu można tak skrócić, mówiąc, że co zrobić z tą nieskuteczną metodą in vitro, że jest jakiś przełom naukowy na horyzoncie, żeby ona stała się bardziej skuteczna.
Mhm.
To jakby dodatkowo wskazuje, że nie będzie to rozwiązanie demograficzne. Pewnie gdyby sięgnąć do różnych opowieści takich biograficznych, to usłyszelibyśmy, jak dużo też cierpienia ludzie znoszą, kiedy kolejne próby nieudane podejmują, tak, tej przyjęcia, tej implementacji dziecka przez kobietę i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc to też jest taki, wytwarza się nam jakaś w ogóle nowa przestrzeń doświadczeń takich społecznych, które też w różną i dziwną stronę mogą pójść. Ale chciałbym Cię jeszcze zapytać może już na koniec, czy uważasz, że czy nasza polityka się zmieniła, tak? Czy ta debata jest jakimś znakiem jakiejś zmiany bardziej zasadniczej, bo trochę to właśnie tak wygląda, że jest taka rekonkwista, tak, że zmienił się skład parlamentu, ale jakby doszli do głosu jacyś inni ludzie, tak, którzy w ogóle w trzeciej RP nie mieli aż tak silnego głosu, albo nawet byli gotowi do większych jakichś większych dyskusji, tak?
Mhm.
A tutaj mamy ewidentnie rodzaj takiej politycznej trochę przepychanki. No jak chcę powiedzieć, aż przemocy, ale przyszli, zmienili i to już jakby będzie teraz inaczej.
Mhm. No wiesz, wszyscy ci politycy, których obserwujemy, wcześniej na przykład po prostu w jakichś przestrzeniach życia publicznego, czasami rozrywkowego, czasami w ogóle medialnego, tak, no marszałek Sejmu ma po prostu bogatą kartę showmana również i chyba też zresztą używa jej, korzysta z niej, ale tak na to wygląda.
Mhm. Tak. Tak się zdaje.
No ale także i ci, którzy byli w polityce wcześniej, no wszyscy można powiedzieć, jeśli z jakiegoś miejsca stałego byśmy patrzyli na nich, to widzimy, że odbywają pewną drogę. To jest pewna ewolucja, tak? Od czasu, w którym się jednak definiowali jako pokolenie JP2, bo pamiętajmy o tym, że właściwie poza lewicą eseldowską to właściwie wszyscy jakoś się przez odniesienie kiedyś do tej Republiki Papieskiej, tak, tego widzenia odnowienia państwa polskiego przez dekalog, no wszyscy się jakoś definiowali, może nie wszyscy, ale znaczna część.
Mhm. Tak.
No i teraz widzimy, że to ewoluuje w stronę właściwie takiego samodzielnego politycznego magisterium, takiej politycznej nauki moralnej, która się obywa bez kryteriów obiektywnych i obywa się bez kościoła.
Mhm. Mhm.
Ale teraz w przypadku polityków, którzy po prostu mają tożsamość świecką, czasami antykościelną, jest to oczywiste, ale w przypadku ludzi, którzy mimo wszystko starają się balansować na tej granicy tak zwanego środka, centrum, odniesień do wartości, tak, większości społeczeństwa. No to oni mówią w tej chwili o wartościach, które znajdują w badaniach socjologicznych, w sondażach, prawda, tak naprawdę.
Tak.
Może nawet bardziej w sondażach niż w jakichś pogłębionych badaniach socjologicznych.
Mhm.
Natomiast, czyli zwykły mechanizm takiej demagogii wewnątrz demokratycznej. Politycy po prostu patrzą, na czym mogą budować, na czym mogą się oprzeć, co będzie dobrze odebrane. Natomiast no, bardzo wyraźnie zmierzch odwagi, tak? Odwaga to w tej chwili jest wygłaszanie płomiennych przemówień, a nie ewentualne postawienie się ze swoją polityką, na przykład w jakimś napięciu z opinią albo większości, albo znacznej części społeczeństwa.
Mhm.
Nie zawsze polityk jest automatem do wykonywania tego rodzaju żądań. To wiemy bardzo dobrze na różnych przykładach. Każda partia ma takie, każde stronnictwo ma takie miejsce, w którym się z tą opinią większości konfliktuje, ale ma rację do tego jakieś.
Tak. Mhm.
Otóż tutaj jest problem, polega na tym, że właściwie też nie widzimy jakiegoś obozu politycznego albo jakiejś koalicji, tak, politycznej, która byłaby w stanie zatrzymać się na tych ruchomych piaskach, tak, i jednak mieć jakiś stały punkt odniesienia. To tutaj rozmawiamy o tych argumentach moralnych. No, w polityce polskiej jest coraz mniej ludzi, którzy zdają sobie sprawę z wagi takich argumentów, prawda? I sprawy te są odpuszczane. Za chwilę okazuje się, że ci, którzy do niedawna z powodów właśnie politycznych na przykład wyglądali na obrońców cywilizacji życia, to za chwilę teraz śpieszą z oświadczeniami, że zawsze byli za in vitro.
Mhm.
Pan premier tak bardzo szybko poinformował.
No tak, mamy wielkie resetowanie tego frontu cywilizacji życia, cywilizacji śmierci, bo można się spodziewać, że jest jakiś nowy front szykowany i te stare fronty już przeszkadzają, ponieważ nie będą mogły zagospodarować na przykład bardziej centrowego elektoratu, który no raczej wolałby, żeby na przykład in vitro było, żeby wrócić do tak zwanego kompromisu aborcyjnego, więc te jakby śluzy są zamykane.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak. Powiedzmy sobie, że dotychczasowy obóz rządzący miał w rękach złoty róg, ale najwyraźniej gdzieś go ma zamiar wyrzucić w krzaki, bo ten złoty róg polegał na tym, że rzeczywiście można było harmonizować pewną przychodzącą w pomoc ludziom politykę społeczną, zwłaszcza obiecywano to, tak, w kontekście całej projektów za życiem.
Mhm.
Już w tej chwili nie mówię o in vitro, tylko mówię o całym kontekście polityki społecznej sprzyjającej rodzicielstwu. I tego nie wykonano, to poza 500+ nie wyszło. Te wszystkie obietnice realne nie zostały spełnione, a równocześnie widzimy wycofywanie się elit tego obozu z tego elementarnego ruchu jakby prawodawstwa ochrony życia, prawda? Wiemy, że całościowa polityka za życiem, ona musi obejmować oba ruchy, to znaczy z jednej strony dosyć twardy i możliwe, że kontrowersyjny dla części społeczeństwa ruch w zakresie polityki obronnej dziecka i także konsekwencji karnych z tym związanych i tak dalej, a z drugiej strony jednak polityka społeczna przemodelowana w stronę ochrony tych wszystkich, którzy się niekiedy z na przykład rodzicielstwem dzieci chorych zmagają, prawda? Otóż to nie zrobiono trochę na odwal, tak? I mówię o konsekwencjach orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego i dzisiaj bardzo łatwo mówić o tym w kontekście takiej ślepej, wyłącznie moralizującej polityki, a nie w kontekście pewnego całościowego widzenia tej sprawy.
No Paweł, będziemy się pewnie przyglądać dalszym jakimś efektom tej liberalnej rekonkwisty. Zobaczymy, czy ona dalej się potoczy, bo może być też tak, że to jest taki moment, kiedy ta nowa większość próbuje dawną większość niejako przełamać, tak? I niekoniecznie to oznacza, że pójdą jakieś bardzo daleko idące kroki przeciwko na przykład ustawodawstwu za życiem. Niemniej takie przełamanie się moim zdaniem dokonało. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję również.
A to był program Teraz i zawsze. Dziękuję Państwu za uwagę. Tomasz Rowiński.